Biskup tarnowski Witold Skworc tytuł honorowego obywatela Brzeska oraz statuetkę Gryfa, symbol miasta, odebrał podczas uroczystej sesji Rady Miejskiej.
Ksiądz biskup wspiera Brzesko, często uczestniczy w różnych uroczystościach religijnych, uczestniczy w diecezjalnym Święcie Chleba, wspiera inicjatywy przez samorząd realizowane, wspiera wszelkie działania, które podejmuje samorząd, lokalna społeczność. Zawsze chętnie przyjeżdża do Brzeska. W wielu, wielu sprawach od wielu lat ksiądz biskup jest do dyspozycji tutejszej społeczności i za to jesteśmy mu bardzo wdzięczni.
Ordynariusz diecezji tarnowskiej, odbierając wyróżnienie, przyznał, że dzięki współpracy między samorządem a kościołem udaje się zorganizować wiele akcji charytatywnych.
Tutaj w Brzesku szczególnie zawsze mnie ujmowała współpraca wszystkich sił politycznych, wszystkich sił społecznych i to się przekładało potem na konkretną rzeczywistość. To miasto pięknieje, rozwija się i podejmuje wiele inicjatyw. Co było dla mnie ogromnie przekonujące, to jeszcze to, że tutaj się dostrzega człowieka małego, to znaczy człowieka ubogiego, człowieka niepełnosprawnego, czasem człowieka, jak mówimy, z marginesu społecznego. On tu nie jest niezauważony i samorząd we współpracy z parafią, z innymi podmiotami życia społecznego próbuje dla tych ludzi wiele dobrego zrobić. I to także chciałem popierać, bo obowiązkiem biskupa jest popierać wszystkie dobre inicjatywy społeczne, bo one służą przecież człowiekowi.
Tytuł honorowego obywatela radni przyznali pośmiertnie księdzu Kazimierzowi Kopaczowi, byłemu proboszczowi brzeskiej Fary. W imieniu jego rodziny tytuł odebrał obecny proboszcz ksiądz Józef Drabik. Tytuł zasłużonego dla miasta oraz medal na wzdęce otrzymał ksiądz Franciszek Kostrzewa, autor książek o historii brzeskiego kościoła.